Proszę Państwa, taka ciekawostka. Mamy tu instalację fotowoltaiczną o mocy 50 kW. W tej chwili jest godzina około, ja chcę tutaj, o, 11:15. Mamy dzień pochmurny. O, to teraz jesieni to takich jest trochę więcej. No i zobaczmy, ile mocy produkuje instalacja 50 kW w taki dzień. Tu mamy falownik. Proszę zobaczyć. Moc 1,05 kW. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Ciężko powiedzieć. Ale moim zdaniem to słabo. Jak na takie pieniądze. No, myślałem, że to więcej daje. No, trzeba się zastanowić niestety nad montażem czegoś takiego. No to na razie.